Cześć, z tej strony FizjoTerapia HD w całym składzie. Dzisiaj pokażemy Wam dwa testy na niestabilność. Jeden będzie totalnie niespecyficzny, drugi już bardziej specyficzny.
Na niestabilność odcinka szyjnego, oczywiście.
Dokładnie.
Mamy już parę filmów na temat stabilizacji odcinka lędźwiowego, więc teraz trochę zajmiemy się odcinkiem szyjnym i pokażemy do tego jeszcze może parę ćwiczeń, które pacjenci mogą zrobić później, jeżeli taką niestabilność u nich wykryjecie.
Tak, to już pod koniec, jak już będziemy wiedzieć, czy jest ta niestabilność.
Czy jest niestabilność, to możemy te ćwiczenia zrobić.
Oglądajcie.
Zapraszamy. Ok, pierwszym testem takim niespecyficznym, który możecie sobie zrobić, jeśli chcecie sobie badać niestabilność w odcinku szyjnym. Jeżeli badaliście sobie pacjenta i przechodzicie do badania wyprostu w odcinku szyjnym, prosicie go o taki czynny wyprost w odcinku szyjnym, obserwujecie sobie załamanie tej lordozy szyjnej.
Gdzie ona się załamuje też.
Tak, gdzie się załamuje, w którym momencie. Bardzo często przejście szyjno-piersiowe jest sztywne i kręgi szyjne będą pracować do C7, będziecie widzieć taką wyraźną linię. Czasem pacjenci przychodzą już z taką wyraźną zmarszczką na poziomie C6, C7. Te segmenty pracują dotąd dosyć mocno, jest przeciążenie, dół odcinka, góra odcinka piersiowego jest sztywna.
Równie dobrze mogli powiedzieć, że niech pan mi odblokuje przejście szyjno-piersiowe.
Tak, dokładnie.
I będzie.
Jeżeli pacjent zgłasza Wam coś takiego, że boi się, zobaczycie to często też, jak będziecie pracować z pacjentami, boi się zrobić ruch wyprostu, głowa mu leci, nie jest w stanie jej utrzymać, zgłasza Wam taki problem, że ma uczucie przełamywania w tym miejscu przy ruchu wyprostu do tyłu. Często ludzie po wypadkach samochodowych, kiedy dochodzi do takiego urazu uderzenia, odgięcia głowy do tyłu, jest podrażnienie tkanek z tyłu i z przodu, bardzo często ta okolica jest podrażniona, może dochodzić do niestabilności. I to jest badanie niespecyficzne, tym badaniem możecie sobie założyć już taką tezę, że coś może być nie tak z tym ruchem tutaj, że może być problem z niestabilnością w odcinku szyjnym, że te mięśnie są podrażnione, osłabione, będą wymagać pracy pacjenta. Żeby potwierdzić sobie to, jeżeli w pozycji siedzącej zrobiliśmy wyprost, on był bolesny dla pacjenta, może to być problem albo z segmentami i zestawami w odcinku szyjnym, albo może być problem mięśniowy. Jeśli chcielibyście sobie to zróżnicować, to prosicie pacjenta, żeby położył się na brzuchu z głową wysuniętą za kozetkę. Zrób sobie. Wysuwa się do takiego poziomu, ręce może sobie dać luźno z boku. Prosicie go, jeszcze trochę do przodu. Prosicie go, żeby zrobił sobie maksymalne zgięcie odcinka szyjnego i z tej pozycji prosicie go, żeby poszedł głową do wyprostu i powiedział Wam, czy ten ból teraz też się pojawia. Jeżeli pójdzie do tego momentu i ból będzie się pojawiał, możecie raczej myśleć o tym, że jest to ból z tkanki mięśniowej, bo nie dochodzi teraz do mocnego wyprostu w odcinku szyjnym. Jeżeli pacjenta bolałoby teraz, te mięśnie muszą wykonać pewną pracę i będzie to dla nich, jeżeli będą przeciążone, podrażnione, może to być dla nich bolesne.
Natomiast jeśli w tej pozycji ten ból nie występowałby, a w pozycji siedzącej jak robicie go dalej do tyłu, on występuje, raczej myślimy o podrażnieniu stawów, o problemie z niestabilnością gdzieś na jakimś specyficznym segmencie kręgosłupa, że może być problem z ruchem w stawach międzywyrostkowych.
Też trzeba pamiętać, żeby ta głowa tutaj nie wisiała podczas podnoszenia, żeby nie była w protrakcji, tylko żeby była trochę cofnięta.
Tak. No będziemy też o tym mówić przy stabilizacji, jak to zrobić, natomiast z pełnego zgięcia do pozycji, tak żeby głowa znalazła się w przedłużeniu. Prosimy pacjenta o to, żeby powiedział nam, jak się czuje w tej pozycji. Tak jak Łukasz mówi, nie jest ona jakoś mocno w protrakcji, w retrakcji. Stara się, żeby to zrobił neutralnie. Myślę, że czasem można po prostu pacjentowi też nic nie mówić i zobaczyć, jak on to wykonuje za pierwszym razem, bo czasem te bóle się pojawiają w różnych pozycjach u pacjentów. I jak ustalicie go w pewnej pozycji, którą wy chcecie, to ten ból może się wcale nie pojawiać. To też u nas na szkoleniach często mówią. Czasem jak badacie pacjenta, nawet pozwólcie mu się zgarbić albo zrobić taką pozycję, jak on odtwarza na co dzień i wtedy go badać w tej pozycji, bo wtedy ten ból się może pojawiać. Jak go wyprostujecie i prosicie o pewne ruchy, to tego może nie być. Także to też jest taka uwaga do badania, myślę, nie?
Bardzo.
Którą można wrzucić. Pokażemy za chwilkę test bardziej specyficzny na badanie nadruchomości w odcinku szyjnym, hipermobilności. Zapraszamy.
Ważną rzeczą, o której jeszcze Tomek nie wspomniał, jest to, że jeżeli trzymamy głowę już w wyproście, pacjent trzyma głowę w wyproście, to oprócz tego, jak opuszcza ją, musimy patrzeć też, jak wraca z tego z wyprostu. Bo jeżeli wraca normalnie, to widzimy, że mięśnie w miarę dobrze stabilizują ten odcinek, a jeżeli jest tak dziwne, że on próbuje coś podnieść, ten ja się przełamuje, ominąć pewien segment, no to mamy tak jakby podejrzenie, jest jakaś informacja, że tu w tym miejscu coś się dzieje nie tak.
Tak. Ominąć pewien segment, tak, jest jakąś informację. Także tak samo pójście do wyprostu, jak i powrót z tej pozycji jest bardzo istotny.
Musicie oglądać swoich pacjentów podczas czynnych ruchów. Test specyficzny do badania niestabilności w odcinku szyjnym będzie polegał na tym, że prawą ręką będziemy stabilizować sobie dolny segment, a lewą ręką będziemy górny segment spychać w prawą stronę.
Odwrotnie.
Albo odwrotnie. Więc zaczynamy to od samego dołu, gdzieś tak od poziomu C7, C6, w zależności jak nam tu tkanka pozwoli. Lewą ręką, którą będziemy spychać segment górny w prawą stronę, robimy to punktem Traudi. Tak my nazywamy ten punkt w metodzie Kaltenborna. Ale można to robić też inaczej. Więc zaczynamy. Stabilizuję sobie prawą ręką C7. Umówmy się, że jesteśmy na C7, a lewą ręką spycham C6 w prawą stronę. Jeżeli odczuwam, że ta ruchomość jest jakaś bardzo duża, że ten segment idzie bardzo w bok, no to mógłbym myśleć, że na tym segmencie jest jakaś niestabilność. I tak badam każdy segment. 1, C6 na C7, później jest C5 na C6. I idziemy do góry i sprawdzamy z drugiej strony.
Jeżeli wam w badaniu tym niespecyficznym macie podejrzenie, że na C5 albo C6 jest problem, to oczywiście nie musicie tego robić od dołu, tylko przechodzicie sobie na segment, o którym myślicie, żeby zaoszczędzić czas. Pokazujemy wam od dołu, jak zrobić to po prostu na wszystkich segmentach. Badacie i z prawej, i z lewej strony. I kiedy wiecie o tym, czy to jest niestabilne, no to jest kwestia doświadczenia i zbadania paru dziesięciu, parunastu odcinków szyjnych i będziecie czuli to, jeśli wam rzeczywiście przyjdzie. Najczęściej dziewczyny są też niestabilne, na przykład dosyć szczupłe po wypadkach samochodowych, u nich bardzo fajnie tą niestabilność widać i wyczuć można, nie?
No to trzeba dodać też, że jeżeli na jednym segmencie jest trochę więcej ruchu, porównując go do segmentu wyżej lub niżej, to nie znaczy, że tam jest niestabilność, bo tą niestabilność poczujecie, bo to jest bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo ruchu.
Tak. Takiego miękkiego ślizgu, takiego przesunięcia, które wchodzi bardzo miękko jak w masło. Jeżeli idziecie, czujecie trochę, że jest trochę wyżej, jest trochę inaczej niż niżej, to tak jak Łukasz mówi, to może być tkanka bardziej napięta na dole, torebka stawowa i tak dalej, która daje wam mniej ruchu. Segment niżej może być zablokowany, a ten wyżej może być po prostu dobrej mobilności, więc to nie znaczy, że on jest nadruchomy.
Dokładnie.
Ten nadruchomość będzie takim bardzo dużym ruchem ślizgu, no bardzo dużym w cudzysłowie, bo tu oczywiście nie wyjdziecie w prawo za krąg aż tak bardzo, ale to...
No, trzeba było przerwać rdzeń. <laughs>
Tak, ale to będzie mocno wyczuwalne. Także tak wygląda test specyficzny. Pokażemy za chwilę parę metod, którymi można pracować nad stabilizacją.
Oglądajcie.
Ok, badaliśmy sobie testem specyficznym hipermobilność odcinka szyjnego. Powiedzmy, że doszliśmy do wniosku, że na segmencie C3, C4 chcielibyśmy pracować nad stabilizacją mięśni głębokich szyi. Stabilizujemy sobie, będziemy chcieli wzmacniać na segmencie C3, C4 powiedzmy, jeżeli chcemy robić to precyzyjnie. Stabilizujemy sobie ten odcinek i będziemy dolny krąg stabilizujemy sobie C, powiedzmy C3, C4, C4 od mojej prawej strony stabilizuję. Będę spychał sobie krąg C3 względem C4 w kierunku prawym, a Łukasza będę prosił, żeby otworzył oczy i spoglądał w kierunku kamery, bo bardzo ważny jest ruch samych gałek ocznych dla aktywizacji tych mięśni głębokich. W odcinku szyjnym zobaczycie, że już samo spojrzenie bardzo mocno aktywuje mięśnie. Możecie sobie to sprawdzić w domu najprostszym sposobem. Jak patrzycie się i rotujecie głowę w lewą stronę, to nigdy nie osiągniecie końca ruchu, jak nie spojrzycie tak samo w lewą stronę. Patrząc się w prawo, nie zrotujecie nigdy głowy do końca, dlatego spojrzenie oczu zawsze wspomaga ten ruch w odcinku szyjnym, jest bardzo ważne przy stabilizacji i będziemy to wykorzystywać przy minimalnym udziale siły. Spycham moją lewą ręką krąg C3 w prawą stronę i proszę Łukasza, żeby nie zginał głowy ani nie rotował, tylko pomyślał o tym, że chce zapobiegać temu ruchowi, patrząc się w lewą stronę. Czyli patrzy w lewą stronę, ja teraz dla potrzeb filmu dam łokieć troszkę niżej, normalnie robiłbym to w takiej pozycji.
I spycham go w lewo. Nie daj mi tego zrobić, patrz, spycham go w prawo. Nie daj mi tego zrobić, patrz w lewo, patrz w lewo. Czuję fajnie, jak te mięśnie tu pracują pod moją ręką. Bolesne to jest?
Nie.
Spycham, trzymaj, trzymaj. Mogę na początek 10 sekund utrzymać to przesunięcie, proszę go, żeby trzymał. Pracować później pulsacyjnie, co będzie wymagało więcej pracy jego mięśni. Trzymaj, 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 trzymaj. Luz. Jeżeli chcę pracować drugą stronę na tym segmencie, zamieniam ręce, stabilizuję C4 od lewej strony, C3 spycha od prawej strony. I proszę go patrz w prawo gałkami ocznymi i nie daj mi twojej szyi zepchnąć w lewo. Trzymaj, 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 trzymaj. Będziecie czuli, jak fajnie te mięśnie się angażują, puść luźno i nie dadzą mi zrobić tego ruchu. Tego zepchnięcia do boku. Będę czuł aktywizację tych mięśni. Jedna z prostszych technik, ale z lepszych do pracy z pacjentem w gabinecie. Drugą sprawą, drugą prostą i fajną rzeczą, którą też później można dawać pacjentom, układając rękę pod potylicą pacjenta, opieram drugą rękę na czole, układam ręcznik pod potylicą tak, żeby pacjent był w lekkim ustawieniu dla takiego kiwnięcia górnymi segmentami szyjnymi C1, C2 do zgięcia. Taki efekt podwójnej brody. Będzie chciał patrzeć na swój mostek. Oczywiście nie tak, żeby go bolały oczy, bo to będzie spojrzenie do pewnego momentu, które już zaaktywizuje mięśnie głębokie. Zęby nie mają kontaktu, to jest bardzo ważne. Stabilizuję sobie od spodu i drugą ręką za czoło i będę próbował go zabrać z tej pozycji. Natomiast on ma spróbować spojrzeć w dół. Nie daj mi tego zrobić. Trzymaj, trzymaj. Przez 10 sekund pracy, 5 sekund napięcia. Powtarzacie to na przykład 10 razy. Pacjent ma spojrzeć w dół, nie siłować się, to jest bardzo delikatny opór. Trzymaj. Buzia szeroko, spojrzyj w dół, podwójna broda, trzyma, trzyma. Nie powinno go nic w tej pozycji boleć. Możecie czuć i będziecie pewnie czuli i zobaczycie, jak te mięśnie częściowo się tu napinają, natomiast nie ma to być jakiś permanentny skurcz mostkowo-obojczykowo-sutkowego i innych mięśni, tylko delikatna praca. Pacjent będzie czuł, że się w środku w odcinku szyjnym coś dzieje, że jest pewne napięcie, ma nie dać Wam pozwolić zabrać swojej głowy do tyłu. Jak chcecie mu dać tą terapię do domu, prosicie go, żeby sobie układał ręcznik pod potylicą. Będzie lekkie spojrzenie w kierunku mostka. Prosicie go, żeby swoje kciuki zaczepił o swoje oczodoły. Nie robiąc Chińczyka, nie naciągając skóry, tylko zaczepiając się o kość. Głowę sobie układa w takiej pozycji jak przed chwilą. Próbuje spojrzeć tam i delikatnie pracuje swoimi kciukami.
Nie pozwala po prostu zrobić ruchu.
Tak, bardzo lekko. Często pacjenci będą się trzęść i będą chcieli zrobić to z całej siły. Możecie sobie tu rozluźnij. Zrób to teraz. Hop. Możecie położyć sobie tutaj ręce, będziecie czuli pracę tych mięśni powierzchownych, które też się częściowo będą aktywować. 10 sekund napięcia, 5 sekund przerwy, 10 powtórzeń.
W tym schemacie mogą sobie pacjenci pracować. I to jest pozycja, którą sobie później będą przenosić do pracy, do pozycji siedzącej. Będą się uczyć ustawiać tą głowę w lekkim potakiwaniu górnych segmentów szyjnych, tak jakby chcieli zrobić lekki ruch potakiwania, przytakiwać szefowi, że będzie zrobione. Takich możecie tego nauczyć.
Tak.
Ok.
Pamiętajcie jeszcze tutaj to, czego Tomek jeszcze nie dodał, to to, że tu też powinniśmy stymulować pracę mięśni poprzez ruch gałek ocznych.
Tak.
Więc trzymamy tutaj w napięciu i żeby utrudnić to utrzymanie, możemy spojrzeć na maksa do góry. I można później sobie zmieniać, patrząc w górę, do dołu, do góry, ale podczas tych ruchów nie powinno zmieniać się napięcie i nie powinno być ruchu samej głowy.
Tak. Tak. Samego odcinka szyjnego, samej głowy.
Jeżeli patrzymy do góry i jest ruch głowy do góry, to znaczy, że te mięśnie słabo stabilizują i musimy się...
Ćwiczenie jest źle wykonane. Tak.
I ćwiczenie źle wykonane.
Dlatego pacjent wychodzi z gabinetu, kiedy dokładnie wie, co ma zrobić, kiedy potrafi ustawić głowę i być w tej pozycji, w której chcecie, żeby był i potrafi w niej pracować. Pokażemy za chwilkę jeszcze dwa ćwiczenia w pozycji siedzącej.
Dokładnie. I jeżeli pacjent wychodzi z takimi oczami, to znaczy, że coś poszło nie tak.
Tak wyglądają podstawowe testy na znalezienie niestabilności w odcinku szyjnym. Jest ich o wiele więcej, ale my pokazaliśmy tylko dwa najprostsze. Dwa? Trzy?
Specyficzny i niespecyficzny.
Czyli dwa.
Ten drugi to jest taki typowy z Kaltenborna, który mamy w skrypcie.
Dokładnie. Borda.
Kaltenborda.
No bo jedziemy na narty, to tak trzeba mówić.
Snowboard.
W następnym odcinku pokażemy Wam część poświęconą już stabilizacji tego odcinka, w którym znaleźliśmy niestabilność.
Przykładowe ćwiczenia, które będziecie sobie mogli zastosować na wizycie oraz dać pacjentom do domu, do pracy. Zapraszamy do oglądania, śledźcie nas, subskrybujcie na YouTubie, przekazujcie dalej, jeśli jest taka potrzeba. Jesteśmy żądni lajków i żądni subskrypcji, oczywiście tylko jeśli się Wam podoba to, co robimy. Pozdrawiamy.
Fizjoterapia HD.